Każdy z nas chciałby mieć płaski, wyrzeźbiony brzuch, który będzie fajnie prezentował się zarówno na plaży, jak i na Instagramie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam top 5 według mnie najlepszych ćwiczeń na wyrzeźbiony brzuch w warunkach domowych. Zaciekawiłem? Jedziemy z tematem. Na samym początku chciałbym powiedzieć, że wygląd, widoczność i struktura naszego brzucha jest zależna od pewnych bardzo istotnych czynników i nie da się wytrenować brzucha, mięśni brzucha w ten sposób, aby były one widoczne, mając dosyć wysoki procent tkanki tłuszczowej. Pamiętajcie, że to deficyt kaloryczny, niski procent tkanki i cierpliwość spowodują, że ten brzuch zacznie się odsłaniać i będzie wyglądać coraz bardziej atrakcyjnie. Niestety, ale nawet w sytuacji, gdy będziesz wykonywał 500 brzuszków dziennie, a totalnie nie trzymał michy, no to nadal ten brzuch nie będzie wyglądał atrakcyjnie i nie będziesz miał six-packa. W sytuacji oczywiście, gdy te mięśnie brzucha będą większe, no to one będą bardziej widoczne przy nieco wyższym procencie tkanki tłuszczowej. Jednak w sytuacji, gdy zbliżasz się, będąc mężczyzną, do około 20, będąc kobietą do około 25% tkanki tłuszczowej, no to niestety, ale kostki na brzuchu prawdopodobnie będą już niewidoczne. Kolejną kwestią, jaką chciałbym poruszyć, będzie spalanie tkanki tłuszczowej punktowo. Oczywiście nie istnieje coś takiego, nie jest to możliwe. U nas, u facetów, wygląda to w ten sposób, że jeżeli schodzisz z procentem tkanki tłuszczowej w swoim ciele, to najpierw schodzi Ci z barków, z klatki, z ramion i tak naprawdę dopiero przechodzi do brzucha i nóg i ten brzuch odsłania się dosyć późno, jak już mamy niski procent tkanki tłuszczowej. U kobiet będą bardzo często to uda i pośladki, także w ten sposób wygląda spalanie tkanki tłuszczowej. Nie ma czegoś takiego, że chcemy spalić tkankę z brzucha, musimy po prostu ogólnie zejść z całym procentem tkanki. I może wystąpić taka sytuacja, że będziesz miał prążki na klacie, a brzuch nadal będzie trochę podlany, dlatego w takiej sytuacji deficyt kaloryczny i cierpliwość zrobią robotę. Gwarantuję. Zanim przejdę jeszcze do omawiania pierwszego ćwiczenia, chciałbym wspomnieć, że mięśnie brzucha składają się z mięśnia prostego brzucha, który jest najbardziej widoczny i umieszczony jest w centralnej tutaj części. Zwraca on na siebie największą uwagę i tak naprawdę to są te tak zwane kostki na brzuchu, mięśni skośnych brzucha zewnętrznych oraz wewnętrznych, a także mięśnia poprzecznego, który oplata nasz pas. Jest to jeden z najważniejszych mięśni w naszym organizmie. Tak naprawdę to on trzyma nam talię i pracuje przy każdym ruchu, zarówno schylaniu, jak i chodzeniu, jak i po prostu przy każdym ruchu rotacyjnym. Także musimy dbać o te trzy mięśnie, aby były one jak najbardziej mocne.
Ok, fundamenty związane z tym, jak wyrzeźbić brzuch, już znasz. Teraz przejdę do top 5 najlepszych według mnie ćwiczeń w warunkach domowych właśnie na zaangażowanie mięśni brzucha. Jest to pierwszy odcinek z nowej serii Top 5 na. Będę tutaj wymieniał Wam po kolei każdą partię mięśniową, zarówno w warunkach domowych, jak i na siłowni. Także jeżeli ciekawi Cię ten temat, jeżeli podoba Ci się taki pomysł, zostaw łapę w górę, zostaw suba i przechodzimy do ćwiczeń. Pierwsze dwa ćwiczenia będą to ćwiczenia na mięśnie proste brzucha. Pierwszym z nich będzie to spięcie brzucha z przytrzymaniem. Głównym założeniem tego ćwiczenia tak naprawdę jest przybliżenie się mostka do miednicy. To spowoduje napięcie się mięśni prostych brzucha oraz wywoła ich pracę. Zakres powtórzeń wykonywałbym tutaj od 12 do 20. Oczywiście pamiętaj również o tempie, pamiętaj o dopięciu i o przetrzymaniu w ostatniej fazie ruchu. To tak naprawdę spowoduje jeszcze większe zaangażowanie mięśni i dostarczy Ci większego bodźca do wzrostu masy mięśniowej mięśni brzucha oraz czuciu mięśniowym, czyli połączeniu mózg-mięsień. Drugim ćwiczeniem będą allachy. Ja tutaj w warunkach domowych wykonuję je z gumą. Oczywiście na siłowni możesz wykonywać na wyciągu z ciężarem. Według mnie jest to jedno z najlepszych ćwiczeń na brzuch, ponieważ mamy dobry opór gumy oraz łatwo można tutaj progresować. Także jest to bardzo dobre ćwiczenie. Dodatkowo, jeżeli ktoś trenuje w domu w takich warunkach domowych, guma treningowa według mnie jest obowiązkowa i bardzo przydaje się do wielu ćwiczeń. Praktycznie na każdą partię ciała można tutaj wykonywać je dowolnie, mieszać i będzie to świetne rozwiązanie dla naszych mięśni. Zakres powtórzeń w tym ćwiczeniu wykonuj od około 8 do 15. Oczywiście tutaj również technika plus czucie mięśniowe będą bardzo istotne. Od razu tutaj chciałem dopowiedzieć, że brzuch to mięsień jak każdy inny i trzeba go trenować od 2 do 3 razy w tygodniu. Pamiętaj, że intensywność oraz objętość będzie tutaj najbardziej istotna. Tak naprawdę trening mięśni brzucha rządzi się tymi samymi prawami co innych partii ciała. Nie przeginaj z powtórzeniami, staraj się progresować siłowo, staraj się, aby to wszystko po prostu szło w podobnym tempie, co trenujesz inne partie, a wtedy na pewno Twoje efekty będą zadowalające i te kostki na brzuchu będą coraz lepsze. Kolejnym trzecim ćwiczeniem będzie unoszenie nóg leżąc. Jest to ćwiczenie, które może spowodować większe zaangażowanie dolnych mięśni brzucha, jednak jest to nadal mięsień prosty. Pamiętaj także o tym, aby lędźwia cały czas były przyczepione do podłogi. Kontroluj ruch, kontroluj tempo. No i tutaj także będzie połączenie mózg-mięsień bardzo istotne. Możesz utrudniać sobie to ćwiczenie tak naprawdę na wiele sposobów. Jednak przy prawidłowej technice po około 12-15 razach może być już naprawdę ciekawie.
Czwartym ćwiczeniem będą to Russian twisty, czyli rosyjskie rotacje. Oczywiście są to ćwiczenia na mięśnie skośne brzucha. Można je robić zarówno z piłką, jak i z hantlem, po prostu z jakimś kilkukilogramowym obciążeniem. Jest wiele teorii, gdzie takie ćwiczenia mogą wpłynąć na rozrost talii. Ok, czasem taka sytuacja może mieć miejsce, dlatego jeżeli masz szeroką talię, to możesz pominąć to ćwiczenie, natomiast musisz sobie odpowiedzieć na to, czy te 1-2 cm z brzucha w talii więcej są dla Ciebie ważniejsze i tutaj istotniejsze, czy lepiej widoczne kostki i wizualność brzucha będą miały jednak większe znaczenie. Ostatnim, piątym ćwiczeniem będzie to jedno z najlepszych według mnie ćwiczeń izometrycznych, czyli klasyczna deska. Staraj się tutaj utrzymać stabilną pozycję, bądź jak najbardziej usztywniony, pilnuj miednicy, aby nie była ona za wysoko i staraj się przytrzymywać taką pozycję przez około 30 sekund do minuty. Polecam Ci to robić w 3-4 seriach. Będzie to naprawdę bardzo przyjemna dawka i dobry bodziec dla Twojego organizmu. Ewentualnym ciekawym zamiennikiem, który może mocniej zaangażować prostownik oraz tylną taśmę brzucha, będzie Superman leżąc. Podsumowując, to było top 5 według mnie najlepszych ćwiczeń na mięśnie brzucha w warunkach domowych. Jeżeli chodzi o trening, jeżeli chciałbyś wykonywać taki trening jednocześnie, czyli na raz robić wszystkie ćwiczenia, polecam Ci to robić w dwóch, trzech seriach. Tak naprawdę taki trening powinien Ci zająć około 20 minut. Jeżeli planujesz wykonywać go po treningu siłowym, no to tak naprawdę są dwa warianty. Wybierz sobie dwa z tych ćwiczeń i rób sobie po 3 serie, lub ewentualnie wybierz 3 ćwiczenia i rób po 2 serie. Jeżeli chodzi o trening brzucha, odradzam go wykonywać przed treningiem siłowym. Jest to ultra ważne, ponieważ w takiej sytuacji może to po prostu negatywnie wpłynąć na trening innych partii. Może Cię po prostu osłabić i nie będzie to tak efektywne, jak mogłoby. Mam nadzieję, że podobał Ci się odcinek i z pewnością przetestujesz wszystkie ćwiczenia. Daj znaka w komentarzu, jakie są Twoje ulubione ćwiczenia na mięśnie brzucha i czy wolisz trenować na siłowni, czy może jednak w warunkach domowych. Tak dla nakarmienia algorytmu zostaw mi łapę w górę, wbij suba i zaznacz dzwoneczek. Wtedy będziesz powiadomiony o wszystkich filmach, które tutaj dla Was nagrywamy. I tak już od serducha dziękuję, że jesteście, dziękuję, że wspieracie kanał, dziękuję, że pomagacie. Mam nadzieję, że będziecie wpadać tutaj coraz częściej. Pozdro.